Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie koziorożce. Mamy horoskop na lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Co dobrego dla koziorożców? Uuu, będzie się działo. Mamy jakieś ptaszki. Ptaszki to zawsze ruch. Ptaszki to ploty. One się tak zbierają i każdy ptaszek ćwierka, więc tu są jakieś grupowe spotkania. E, informacje. Każdy z ptaków przylatujących do danego gniazda przynosi ze sobą jakieś wiadomości, więc ten powie to, ten powie tamto. Generalnie wesoło jest, aczkolwiek czasem zdarzają się sprzeczki, jak to w grupie. E, natomiast zawsze karta ptaków, dla mnie przynajmniej, jest kartą pozytywną. No właśnie taką, e, taki szum medialny. Nie wiem, może komuś to będzie potrzebne to słowo szum medialny. I to jest karta numer dwanaście, jeden plus dwa to trzy, trójka w tarocie to jest ten właśnie krok do przodu, działanie. Trójka buław, o widzę cel, dobra, sięgam po niego, nie? Dobra. One coś planują również, te ptaki. Takie planowanie w większej grupie, uzgadnianie. A, do, wyzwanie dla koziorożca to paź denarów. No mogą to być plany, no dla niektórych mogą być to plany rodzinne związane z dzieckiem, tak? Bo tu wyzwaniem jest paź denarów, czyli jakaś młoda osoba, młoda osoba, która się uczy, dziecko, więc plany związane z dzieckiem. No może być w ogóle planowanie dziecka, ewentualnie planowanie, gdzie tu z tym dzieckiem na przykład idą wakacje, każdy wie, więc gdzie to dziecko wysłać na obóz, albo może ktoś chce pojechać do dziecka, tak, na obóz. Um, mamy tutaj w różne strony, czytanie ogólne, więc w różne strony to może, może działać. Co będzie pomagać? Może być to też kwestia nowej pracy. A proszę. Baza, podstawa. Ojej, a co to ta, ta piątka kielichów? Za kim lub za czym wy tu tak płaczecie? A z buław. No nie ma co płakać, nowe perspektywy są.
Dziewiątka denarów, piątka buław, rada, dziesiątka buław. Nie bierz sobie tego na głowę. Hm. Nie bierz sobie tego na głowę. Wiecie co, drogie koziorożce? Wy jesteście tu w karcie króla denarów. No raz, no faktycznie, król denarów, koziorożec, byk, panna. E, ale to jest właśnie taka wasza podstawa. Ja jestem koziorożcem, ja jestem za wszystko odpowiedzialny, odpowiedzialna, ja muszę być stabilna, ja muszę mieć, ja muszę zarabiać, ja muszę zapłacić, e, bo wszyscy na mnie dookoła polegają, nie? No i teraz tak. Jesteście w swoim mniemaniu królem, a wyzwaniem dla was jest paź denarów. Czy, czyli dla jednych koziorożców no może być to takie przesłanie, że jak to się mówi, mieszczyny na zamiary, czy odwrotnie? Nie, nie zamiar podług. E, siły na zamiary, mierz siły na zamiary. Bo jakby w was zamiar jest taki ho, ho, nie? Ale może na przykład zabraknąć środków na realizację tego zamierzenia. I w efekcie, no to tak może być. Albo sobie to darujcie kompletnie, bo za duży to byłby koszt, wysiłek i rada dziesiątka buław, no to po prostu nie bierz sobie wszystkiego na plecy. Nie bierz sobie tej stuprocentowej decyzyjności, bo tylko siebie obciążysz, nie? Poczekaj, przyjdzie inna możliwość, jest as buław. Przyjdzie inna możliwość. I ta nowa możliwość będzie lepsza, aniżeli to, co chcecie zrobić w tym momencie. Czyli mamy kartę ptaków. Nie żałować, bo zobaczcie, w piątce kielichów, jaki tu jest żal potworny pokazany. Ojej, nie udało mi się, uciekło mi to, nie mogę tego zrealizować i w, i w ogóle, nie? No w prostej linii yy, idziecie W tym kierunku. Och, jak ja bardzo będę tęsknię za tobą, ja sobie już życia nie poukładam. Yy, ale może ta osoba miała zbyt duże wymagania co do was, nie? Bo wy jesteście tu tym królem denarów, ale to i tak nie wystarcza, bo jest paź. Więc to jest energia, z którą musicie się zmierzyć. Być może ktoś od was oczekuje tyle, że nie jesteście w stanie dłużej być tym królem denarów, o wszystko dbać się, zatroszczyć. A i tak musicie walczyć z energią pazia, że ciągle za mało. Więc skoro ciągle komuś za mało, no to w karcie sądu ostatecznego należałoby zrobić jakieś rozliczenie, rozrachunek. Nie? Karta wisielca odchodząca do przeszłości, czyli należałoby zmienić zdanie. Wisielec kontempluje, myśli, ale wy właśnie, wy nie za bardzo chcecie zmienić zdanie. Zobaczcie, dwójka mieczy, nie? Bazujecie na, na, na za, za, zawiązane oczy są, czyli nie widzicie innych rozwiązań, nie widzicie kogoś innego w swoim otoczeniu, nie widzicie innej pracy, nie widzicie innej perspektyw, innych perspektyw. Dalej najchętniej tkwilibyście w tym wisielcu, czyli sfokusowani na jakieś tam swoje widzimisię, a karty podpowiadają, energię wisielca zostaw w przeszłości i teraz skorzystaj z tego drugiego przesłania wisielca. Zyskałeś w tej kontemplacji swojej myśleniu jakimś oświecenie pewnego rodzaju, więc czas zmienić zdanie i wykorzystać energię asa buław. Nowych możliwości, nowych perspektyw, nowej znajomości, nowego romansu. Jak, czuję tak, że boicie się wejść z kimś w konflikt. Z jednej strony macie taką ochotę, no nie wytrzymam, wygarnę, no po prostu wygarnę, ale z drugiej strony nie, no po co ja mam wchodzić w ten konflikt? Po co ja mam się o to bić? Mam tego dość. I te ptaki do tego wszystkiego jeszcze. Ktoś bez przerwy coś mówi. Ten to, ten tamto, ktoś przynosi wiadomości. Tak lepiej, tak gorzej. Może, mogą być też sprawy skupione wokół czyjegoś domu. Sprawy związane z czyimś domem. I z młodą osobą, z młodą do osiem, no taki osiemnaście dwadzieścia lat na przykład. E, I, i właśnie ten temat, bo zarówno karta, karta sądu ostatecznego, ona mówi też, oprócz swojego takiego znaczenia jakby w przenośni, nie? O tym sądzie, to mówi o budowaniu. Coś, co wyrasta z fundamentów, pnie się do góry. Wy jesteście królem denarów. Jakby czujecie się stabilnie, dostatnio. I, w, i tu się pojawia element tego, tej, tej, tego młodego człowieka i, i tych domów, i, i tego domu z otoczenia, dziewiątka denarów. Hmm. Ale dlaczego? A wy nadal nie potraficie, no właśnie, nie, nadal nie potraficie znaleźć takiego rozwiązania, które w stu procentach was satysfakcjonuje, bo uważacie, że w którą stronę byście nie poszli, to zawsze będzie jakaś skucha, nie? No to może jednak wypowiedzieć to swoje zdanie. Może się nie bać. Może macie argumenty i pora by była zrzucić z siebie ten ciężar i wygarnąć wprost. Bo takie, tak myślę, tak, tak źle i tak niedobrze. W każdym z rozwiązań widzicie jakieś mankamenty i tak naprawdę nadal tkwicie w punkcie zero, bo się boicie, pójdę w lewo, miecz mi na głowę spadnie. Pójdę w prawo, miecz mi na głowę spadnie. Czyli w momencie albo nie dostrzegam tych rozwiązań, albo nie chcę ich dostrzec, albo się krótko mówiąc boję. Więc piątka kielichów. Piątka kielichów. Niech ktoś sobie już pójdzie. Może trzeba się z tym kimś, kto, nie wiem, miał takie oczekiwania wobec was, w końcu rozstać, pożegnać, dobra, arrivederci, przeżyć to, bo jest to ciężar. Kontynuowanie to ciężar. Zwykle nie zachęcam, moi drodzy, do, do wchodzenia w jakieś tam słowne utarczki, ale w tym momencie, drogie koziorożce, ja myślę, że tu by trzeba wyjść z tego chaosu, bo każdy mówi co innego I w końcu, drogie koziorożce, wypowiedzieć się tak, jak wy widzicie sprawę. Nie bać się tego powiedzieć. Konkretnie tak, jak wy widzicie sprawę. Postawić to jasno. I w końcu pójść w lewo albo w prawo, bez żałowania, że ten się obrazi, tamten będzie niezadowolony. Trudno, ich sprawa. I najważniejsze dla Was, bardzo podkreślone, wyjść z takiego stanu zawieszenia, braku decyzyjności i zmienić zdanie na jakiś temat. Dziękuję bardzo, pozdrawiam koziorożce.